To jest niemoralne, to jest nieodpowiedzialne z waszej strony i pani Hennig-Kloska powinna podać się do dymisji.
Parlament Europejski rozpoczął debatę na temat powodzi, jakie dotknęły południową i środkową Europę. Dotyczy to niestety także Polski, gdzie woda zniszczyła wiele rejonów województw opolskiego i dolnośląskiego. Dlatego także nasi europosłowie włączyli się w debatę, która być może przyspieszy wypłatę z Europejskiego Funduszu Solidarności, co umożliwi szybszą naprawę zniszczeń. W debacie wzięła udział między innymi Ewa Zajączkowska-Hernik, która opowiedziała o wszystkich tych, którzy potrafili zjednoczyć się w obliczu kataklizmu.
Szanowni Państwo, jestem pełna podziwu i szacunku dla wszystkich, którzy walczą ze skutkami straszliwej powodzi na terenie Polski oraz innych państw Europy. Serce rośnie, gdy przy tak straszliwej tragedii dotykającej wiele tysięcy ludzi są tacy, którzy niosą prawdziwą, bezcenną pomoc poszkodowanym. Dziękuję wszystkim służbom, strażakom, policjantom, wojskowym, organizacjom charytatywnym, harcerzom i każdemu człowiekowi dobrej woli. To jest niesamowite, jak dużo jest w nas solidarności i bezinteresowności w tak trudnych momentach.
Jednak Zajączkowska postanowiła zwrócić też uwagę na powody, przez które wcześniej zatrzymano część inwestycji, które mogły pomóc w walce z żywiołem.
Jednak nie wolno nam zignorować przyczyn tak strasznych wydarzeń. Nie możemy przejść obojętnie wobec szkodliwej agendy, którą, fors- którą forsują politycy i aktywiści pseudoekologicznych organizacji.
Europosłanka Konfederacji w szczególności zaatakowała wiceminister środowiska Urszulę Zielińską, która jest często krytykowana przez partię Zajączkowskiej za poglądy na ekologię. Sama mówczyni przywołała słowa wiceminister na temat budowania zbiorników zaporowych.
Wiceminister klimatu i środowiska w polskim rządzie, pani Urszula Zielińska, powiedziała: w dobie zmiany klimatu i postępującego problemu suszy inwestowanie w zbiorniki zaporowe niszczące przyrodę jest w naszej ocenie najgorszym możliwym rozwiązaniem. Ta kobieta współrządzi Ministerstwem Środowiska w Polsce, a u jej boku stali ekoterroryści, którzy przez lata torpedowali pracę nad zbiornikami retencyjnymi, promując naturalne rozlewiska i efekty tego właśnie obserwujemy na południu mojej ojczyzny.
Ewa Zajączkowska-Hernik zaapelowała też o to, by odsunąć osoby odpowiedzialne za błędne decyzje od władzy. Otwarcie skrytykowała też pomysł kredytów na odbudowę zaproponowany przez Ministerstwo Środowiska w Polsce.
Nie pozwólmy, by pseudoklimatyczna polityka ekoterrorystycznych organizacji była ważniejsza od zdrowia i życia ludzi. Nie dajmy się ogłupić zielonej propagandzie. Ci, którzy forsowali szkodliwe pomysły narażające bezpieczeństwo ludzi, powinni stanąć przed sądem. Dość partaczy u władzy i opamiętajcie z tym, się z tymi kredytami dla ofiar powodzi. Dziękuję.
Jednak słowa europosłanki Konfederacji bardzo nie spodobały się innemu polskiemu przedstawicielowi w Unii, Michałowi Szczerbie. Skorzystał on z możliwości zadania pytania mówcy i z miejsca zaczął krytykować Ewę Zajączkowską. Oskarżył ją o uprawianie polityki zamiast o próbę pomocy osobom poszkodowanym.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Izbo, to nie jest czas na uprawianie polityki. W tej chwili ta debata została zainicjowana również przez polską delegację, także po to, żeby tym osobom, które zostały poszkodowane w ostatnich dniach, na terenach, na których rząd ogłosił klęskę żywiołową, udzielić pomoc. Robimy wszystko. Ursula von der Leyen będzie za chwilę w Polsce i apelujemy o uruchomienie unijnego mechanizmu obrony ludności. Jest pani posłanką do Parlamentu Europejskiego. Proszę się skupić na pomocy Polkom i Polakom, a nie na propagandzie, na indoktrynacji i na dezinformacji.
Michał Szczerba chyba jednak nie przewidział, że konfrontuje się z osobą, która potrafi się postawić nawet Ursuli von der Leyen. Ewa Zajączkowska-Hernik w odpowiedzi przystąpiła więc do ataku na rząd Tuska i jego politykę, szczególnie w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Europosłowi K O szybko zrzedła mina.
Minister waszego rządu zapowiedziała, że udzielicie kredytów, nisko oprocentowanych kredytów dla ofiar powodzi. To jest niemoralne, to jest nieodpowiedzialne z waszej strony i pani Hennig-Kloska powinna podać się do dymisji.
Europosłanka wymieniła też winy obecnej władzy, które przyczyniły się do tragedii.
Odpowiadacie za to wszystko. Blokujecie inwestycje strategiczne dla Polski, dopuszczacie pseudoekologiczne organizacje do rządu, do Ministerstwa Środowiska i ulegacie wpływom pseudoekologicznego lobby.
Zajączkowska zaatakowała też bezpośrednio Donalda Tuska, co wyraźnie nie spodobało się Michałowi Szczerbie, który wyglądał na wyraźnie zdenerwowanego.
I między innymi to, co się działo, stało właśnie, jest wynikiem waszych szkodliwych działań i wieloletnich zaniedbań. Myślicie, że jak Donald Tusk pojedzie i sobie zrobi teatr na tle ofiar powodzi, to będzie wszystko załatwione? Nie, to tak nie działa.
Thank you, thank you, thank you.
Dziękuję.
Proseguiamo.
W debacie wziął też udział europoseł PiS Waldemar Buda. Zwrócił on uwagę na to, że choć wszyscy mówcy się mocno produkują, to niekoniecznie wiele z tego wynika, a ludzie dotknięci powodzią nie tego potrzebują. Buda zwrócił uwagę, że zamiast ciągle rozmawiać, Europarlament powinien raczej zabrać się do działania.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Mamy tutaj e, wspaniałe, płomienne wystąpienia moich e, przedmówców. I co z tego wynika, Szanowni Państwo? Dzisiaj Parlament Europejski powinien wezwać Komisję, żeby przedstawiła konkretny plan, ile, dla kogo, w jakim terminie, jakie środki zostaną podjęte. Nie ma tych konkretów, a ci ludzie tego oczekują.
Waldemar Buda skrytykował jeszcze raz całe to gadanie i zwrócił się bezpośrednio do komisarza europejskiego z pytaniem, kiedy i dla kogo będzie wypłacana pomoc.
A za to, szanowni państwo, mamy, uwaga, jutro jest zaplanowana debata o suszy. Jutro będziemy debatować o suszy w sytuacji, w której dzisiaj są potrzebne konkretne działania. Przestańmy z tym, z tym dialogiem, który nic nie wnosi. Konkretne działania. Komisja, pan komisarz jest tutaj. Jakie pieniądze zostaną przeznaczone z Funduszu Solidarności? Na jakie kraje, w jakiej kolejności i w jakim terminie przede wszystkim?
Skrytykował też politykę unijną i działania frakcji Zielonych, którzy blokują inwestycje w infrastrukturę przeciwpowodziową. Według europosła PiS sama Unia swoimi regulacjami często opóźnia i utrudnia przeprowadzanie potrzebnych zmian.
Szanowni Państwo, tutaj była bardzo ciekawa debata. Pan poseł Vondra z Czech, pan poseł Rzońca z Polski. Oni wskazywali, że wiele krajów europejskich podejmowało starania, żeby budować chociażby poldery albo chociażby zbiorniki retencyjne. I co się okazuje? To polityka europejska i przepisy albo wydłużyły budowę tego typu obiektów, albo ekolodzy i zieloni blokują fizycznie możliwości tego rodzaju. Więc przestańmy być hipokrytami, bo polityka Zielonego Ładu w zasadzie blokowała inwestycje, które by dzisiaj pomogły. Zmiany klimatyczne są nieuchronne. Natomiast musimy budować infrastrukturę, a nie jej utrudniać budowanie, bo dzisiaj polityka do tego zmierza. Dziękuję bardzo.
Głos z mównicy w Europarlamencie zabrała także Anna Zalewska, która pochodzi z rejonów dotkniętych powodzią. Europosłanka zaapelowała o fundusze, których potrzebują ludzie, aby naprawić zniszczenia. Zalewska wypomniała unijnym urzędnikom, że choć potrzeba wiele pieniędzy, w budżecie na przyszły rok może ich zabraknąć.
To jestem z Dolnego Śląska i Opolszczyzny. Powiedzieć dramat to nic nie powiedzieć, to wszechogarniająca trauma. Ludzie martwią się o to, co będzie dzisiaj, jutro, za tydzień, za pięć lat. Nie mają pieniędzy, potrzebują dużo pieniędzy. Dziesiątek miliardów złotych, a w budżecie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, w budżecie Unii Europejskiej jest tylko miliard euro z Funduszu Solidarności. Musimy to pilnie zmienić. Musimy też zmienić, bo rozmawiam z tymi ludźmi, którzy nie są odcięci od świata, politykę klimatyczną.
Zaatakowała także ekologów, którzy regularnie protestują przeciwko budowaniu infrastruktury przeciwpowodziowej.
W tych najgorszych terenach to właśnie efekt walki ekologów, którzy rozpętali tam piekło przy każdym zbiorniku, przy każdym polderze. W związku z tym musimy zmienić politykę klimatyczną, bo to jest właśnie dostosowanie się do zmian klimatycznych.
Przypomniała także nowym europosłom, że w przepisach unijnych istnieją zapisy bardzo utrudniające przeciwdziałanie powodziom.
Anna Zalewska stwierdziła też, że to nie jest droga, która zapewni ludziom bezpieczeństwo.
Natury, gdzie zakazuje się tego rodzaju inwestycji, a większość wybudowanych każe się zburzyć. Tak nie dostosujemy się do zmian klimatycznych i tak nie zagwarantujemy bezpieczeństwa ludziom. Dziękuję.
A jak wy oceniacie argumenty europosłów i europosłanek? Napiszcie nam o tym w komentarzach. Zapraszamy Was do obejrzenia także naszych innych materiałów z Europarlamentu i nie tylko. Do zobaczenia.